Andrzej Sienkiewicz, witamy na, na stoisku Samsunga, gdzie pokażemy Wam rozwiązanie dla firm polegające na drukowaniu chmurowym, które umożliwia wysyłanie dokumentów do druku z urządzeń mobilnych, tradycyjnych i drukowanie w zupełnie innym miejscu świata na drukarkach.
Witam, nazywam się J J Park.
Hi, I'm J J Park, and I'm working on the Samsung Electronic Company's H Qs, and I'm working in the printing divisions, and I'm interested about this Samsung Cloud Print new app.
Pracuję w firmie Samsung. Zajmuję się urządzeniami drukującymi. Opowiem o bardzo ciekawej nowej aplikacji Samsunga ProPrint.
This is a Samsung Cloud Print app.
To jest aplikacja Samsung ProPrint. Jest to całkiem nowa aplikacja.
Yeah, and this is a whole new app. So if user, uh, if customer buy this Samsung Cloud Printer, just uh, user things, uh, user doing things is just connect the internet, and in the app, just click this add button and just take it.
Każdy użytkownik, każdy klient może po połączeniu z internetem poprzez chmurę wybrać drukarkę i w nią kliknąć. Wówczas drukarka zostanie dodana do listy drukarek w aplikacji.
Then this printer will be added at your printer list.
Mhm.
After that, you can print remotely outside, anywhere, anytime you can do that.
Od tego momentu można zdalnie drukować na takiej drukarce z dowolnego miejsca na świecie i w dowolnym czasie.
This is different with, uh, our current, uh, mobile print app.
To narzędzie jest inne od naszej aktualnej aplikacji Mobile Printer.
Mobile print app is directly connected with the printer, but it's, uh, connected through cloud, so you can print at the outside.
Aplikacja Mobile Printer jest bezpośrednio połączona z drukarką, natomiast nowa aplikacja łączy się z chmurą, poprzez którą można zdalnie wysłać dokument na dowolną drukarkę.
You can print outside to office printers. So this
So
Czyli na przykład
is,
actually I can be here in Hanover and print in Warsaw.
będąc tutaj w Hanowerze mogę wydrukować dokument w Warszawie.
yeah, it's right. That's right.
Tak, dokładnie.
We can do that.
Nowa aplikacja ma również inne funkcjonalności.
And we also have other features. This, uh, uh, third tab is a send print. This list is a contact list.
To jest lista kontaktów w telefonie.
This is on your phone's contact list.
Wszystkie kontakty mają przypisane numery telefonów.
Okay, I click the Jennifer and I select some contents.
Na przykład wybieram numer Jennifera, następnie zaznaczam treść, którą chcę wybrać. Ta treść zostanie wysłana na numer telefonu Jennifer.
Then this content will be sent to Jennifer's phone.
So it's a printer of Jennifer, home, home printer or...
Czyli zostanie wysłany do jakiejś drukarki w domu Jennifer?
No, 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 Jennifer's phone.
Nie.
If Jennifer installed this app, just launching and click this get print.
Zostanie wysłany na jej telefon. Jeżeli Jennifer ma połączenie z chmurą, wchodzi tam za pomocą aplikacji, udostępnia zawartość dokumentu i ustawia połączenie z drukarką.
Get print means print queue. If I send to Jennifer, then Jennifer shows my, uh, my sent job in here.
Jeżeli wybierze opcję drukuj, dokument zostanie wydrukowany na wybranej drukarce.
Then Jennifer tap printer, then it will print out.
Ta funkcjonalność w bardzo prosty sposób umożliwia udostępnianie różnych treści i dokumentów.
It is very easy to share contents, share printing contents. This is no one ever doing to that.
Nikt nigdy wcześniej czegoś takiego nie stworzył.
Before we are using email address, email.
Zazwyczaj osoby używają poczty elektronicznej, aby przesłać jakieś treści, wysyłając je na adres e-mail odbiorcy.
So if I send to content, uh, share contents to someone, then we will send some Contents, attached contents to email, but email address is very hard to remember.
Ale często bardzo trudno jest zapamiętać czyjś adres e-mail. Ja na przykład bardzo często pytam osoby o to, jaki jest ich adres e-mail albo jaki jest adres I P twojej drukarki.
So I always I should asking to some other guys, what is your email address or what is your print I P? How can I share my content to you?
Jak mogę wysłać ci dany dokument.
But we need only phone number, and this is always saved in your phone.
Natomiast przy użyciu naszej aplikacji jedyne, czego potrzebuję, to numer telefonu odbiorcy, który mam zawsze zapisany w moim telefonie.
This is differentiation. And the other thing is this.
To duże ułatwienie.
Our Samsung Cloud Printer has a new scan system.
Ponadto nasza aplikacja do drukowania w chmurze ma nowy system skanowania treści.
This is a Samsung Cloud Printer scan.
Nazywa się Samsung Cloud Printer Scan.
Just input your phone number. Okay, let me think. Uh, okay, I select German, and I, I select, uh, some input, and I, if I input these phone numbers in here and start, then this document is scanned and sent to directly to smartphone.
Wystarczy wybrać numer telefonu oraz treść, którą chcemy zeskanować. Po wybraniu funkcji Skanuj, wybrana zawartość jest skanowana i wysyłana bezpośrednio do smartfona.
Yeah, there's, there's very new things, and it's very easy.
To nowa funkcjonalność, która jest bardzo łatwa w użyciu.
You did not do, uh, you not need to using Dropbox or email.
Nie trzeba używać Dropboxa czy wysyłać treści e-mailem.
It's just using, you need just phone number and this is our new.
Wystarczy mieć numer telefonu i naszą aplikację.
And so what kind of phone number?
O jakim numerze telefonu mówimy? Czy chodzi o telefon komórkowy?
Mobile or mm, and
Yeah.
Tak.
uh, all over the world?
Chodzi o telefon komórkowy.
Mm-hmm.
I, I mean, uh, all over the world, any, any operator or?
Czy to zadziała w dowolnym miejscu na świecie? Tak.
Yeah, yeah. All smartphone has phone numbers, and this application get their own using phone numbers, so we can use that.
Czyli w dowolnym miejscu i u dowolnego operatora. Tak. Używając smartfona mamy zawsze numer telefonu.
Yeah.
Okay. So if you have a phone number,
A więc jeżeli mam numer telefonu, mogę połączyć się z siecią i drukować.
uh, network, and you can print.
Yes, right. Yes, right.
Dokładnie.
If you have phone number, then you can send it or receive some print job.
Jeśli masz numer telefonu, możesz wysyłać, tworzyć listę drukarek, a jeżeli chcesz wydrukować, po prostu wybierasz jedną z nich.
And if you want print, then just take it. Yeah.
Thank you very much.
You're welcome.
Bardzo dziękuję. Również dziękuję.
Okay.